Czy Świadkowie Jehowy obchodzą Dzień Wszystkich Świętych? Czy stawiają znicze na grobach? I czy w ogóle chodzą na cmentarze i dlaczego na ich nagrobkach nie ma krzyża? Dzisiaj odcinek, który mam nadzieję odpowie na wasze pytania. Być może trochę światła na ten temat rzuci wam to, że takich zwyczajów, a może raczej typowych zachowań moich rodaków, naszych rodaków w tym okresie listopadowych nauczyłam się z TikToka i profili takich jak na przykład, nie wiem, ta jedna ciotka. Chodzi mi o taki rodzaj kontentu. Bo w moim domu nie chodziło się na cmentarz. Nie ogarniałam, i nadal <laughs> trochę nie ogarniam tematu zniczy, wiązanek. Nie rozumiem memów z tak zwaną modą cmentarną i tych wszystkich tekstów, które podobno ludzie mówią do siebie na cmentarzu. Tego nie wiem, że Kryśka wyciągnęła futro, a jej córka to założyła jakieś tam kozaczki i wstydu nie ma. No i czemu licha jest ta pańska skórka? Odchodzimy tu trochę od takich tematów stricte religijnych, ale spokojnie zaraz do nich wrócimy. Po prostu po raz kolejny chciałam zaakcentować, jak bardzo wyobcowane często czują się dzieci Świadków Jehowy. No co innego dorośli, którzy na przykład dorastali poza organizacją. U nich, tak przynajmniej z obserwacji widzę, że mają takie płynne przejście. Raczej nie mają problemu z powrotem w te znane im z dzieciństwa zwyczaje, a jeśli nawet ich na przykład nie praktykują teraz, to dlatego, że nie chcą, a nie dlatego, że nie wiedzą, czym one są i jak się trzeba zachować. Muszę jednak zacząć od wstępu, który powtarzamy w każdym odcinku. Część z Was jest z nami od początku, ale dla niektórych to będzie pierwszy odcinek i jak się nie przedstawię, to cześć, jestem Sara i razem z mężem Edwinem prowadzę kanał Światusy, na którym rozmawiamy z osobami, które odeszły z różnych grup destrukcyjnych. Najczęściej naszymi gośćmi są byli Świadkowie Jehowy. Dlaczego? No bo sami się tam urodziliśmy w tej organizacji i spędziliśmy tam większość życia. A gdy jako dorośli, już świadomi ludzie odkryliśmy, że żyliśmy, no cóż, z braku lepszego słowa, w sekcie, to postanowiliśmy mówić o tym innym. Omawiamy też materiały propagandowe organizacji i staramy się pokazać, jak te treści mogą manipulować odbiorcami. A jeśli ty chcesz opowiedzieć swoją historię, wejdź na naszą stronę światusy kropka p l i wypełnij formularz kontaktowy. A teraz wrócimy do tematu dzisiejszego odcinka, czyli Dnia Święta Wszystkich Świętych, którego Świadkowie Jehowy oczywiście nie obchodzą, tak jak każdego innego święta, czy to religijnego, czy narodowego, czy nawet jakiegoś zwyczajowego. Tak, urodziny, Dzień Dziecka też się Jehowie nie podobają. Jemu się mało co podoba. Akurat temat Dnia Wszystkich Świętych jest bardzo oczywisty, dlaczego świadkowie go nie obchodzą.
W ósmym bodajże wieku papież Grzegorz trzeci wyznaczył pierwszego listopada jako dzień poświęcony świętym i męczennikom. A jak coś jest katolickie i od papieża, no to według świadków będzie to fałszywe i pochodzi od diabła. W dodatku dochodzą tu celtyckie tradycje i wybranie tej daty jako alternatywy dla chrześcijan. Czy też no, nasze słowiańskie dziady również obchodzone w tym czasie. Nie dość, że jest to katolickie, to jeszcze z pogańskimi wpływami, no to to żaden świadek nie chce się tym skalać, no wiadomo, to jest oczywista rzecz. W jednej ze strażnic napisano nawet, że są to zwyczaje, które budzą w Bogu odrazę. Znaczy jest tak to napisane. No dobra, no to jak świadkowie spędzają ten pierwszy i drugi listopada? Mają jakieś swoje zwyczaje? No nie, dla nich jest to zwykły, wolny dzień. Znaczy drugi listopada nie jest wolnym dniem, no chyba że wypada w niedzielę, wiecie o co, o co chodzi. Niektórzy nadgorliwcy, tacy świadkowie ba, bardzo, bardzo wierzący, mogą wybrać się na głoszenie w ten dzień, mając nadzieję, że, że zastaną ludzi w domu, ale ja osobiście nie lubiłam tego, uważam, że to jest bardzo takie niegrzeczne. Miałam jakąś tam świadomość, że do swoich rodzinnych domów przyjeżdżają osoby rozsiane po całym kraju lub nawet świecie i ta ciotka czy babcia, która chce się skupić na dawno niewidzianych bliskich, nakarmić ich rosołem i schabowymi, to niekoniecznie woli teraz być oderwana od tych swoich gości i otwierać drzwi dwóm facetom w garniturach, którzy chcą jej wręczyć gazetkę. Okej. Jest bardzo mało prawdopodobne, na, że jak taki świadek nawet nie idzie na głoszenie, to jest <laughs> bardzo mało prawdopodobne, żeby poszedł na cmentarz któryś z tych dni. Nawet jeśli się pojawi, to prawdopodobnie zrobi to kilka dni wcześniej, żeby posprzątać groby. I tutaj ja nie wiem, na ile to jest wewnętrzna potrzeba takiej osoby. Jeśli to jest wewnętrzna potrzeba, to na przykład wydaje mi się, że to jest pewnie u tych, którzy na przykład dorastali w dzieciństwie jako katolicy i nie odebrały takiego wychowania świadkowskiego. No, a na ile to jest presja otoczenia? Trudno mi to powiedzieć. Możecie napisać w komentarzu, jak było u was w tym czasie, jeśli, jeśli byliście świadkami Jehowy. Za to, co wiemy na pewno? Na pewno na grobach świadków nie pojawią się znicze. Jeśli je z tym spotkacie, to musiała je zostawić nieświadkowska rodzina i po prostu świadek Jehowy nie miał okazji jeszcze tego sprzątnąć. Dlaczego? Bo ten zwyczaj ma pochodzenie pogańskie, a wiadomo, że jak pogańskie, to złe. Kiedyś wierzono, że ogień będzie odstraszał demony i jednocześnie tym zbłąkanym duszom będzie wskazywał drogę powrotną do domu. I tutaj abstrahując od demonów, to, to jest jeden aspekt, dlaczego świadkowie w to nie wierzą. Świadkowie też nie wierzą, nie wierzą, nie praktykują, ale świadkowie nie wierzą też w taką koncepcję duszy, która miałaby się gdzieś błąkać po śmierci. No, w związku z tym w ogóle nie stawiają tych zniczy na grobach swoich bliskich. Nawet dzisiaj, gdy do tego się nie podchodzi jakby tak dosłownie, tylko bardziej symbolicznie, jako taki no, symbol pamięci. Mogą jednak zostawiać kwiaty, jeśli mają takie życzenie, nie ma obowiązku, ale jeśli chcą, to mogą.
Na nagrobkach nie spotkacie również krzyży, ponieważ świadkowie nie wierzą w śmierć Chrystusa na nim. No i też oni w ogóle nie czczą jakichkolwiek symboli. Na Instagramie zadaliście nam pytania i dwa z nich w sumie się łączą. No bo co jeśli jest taki krzyż na grobie świadka i czy świadek Jehowy może być pochowany na przykład z katolikiem? No więc tak może być. Załóżmy, że mamy taką sytuację, że na przykład nie wiem, mąż jest katolikiem, jego żona jest świadkiem i tak naprawdę co się tam wydarzy na tym nagrobku, to już zależy od rodziny i tego, jaką ta rodzina podejmie decyzję. Być może wtedy na przykład będzie krzyż, może po stronie żony na przykład go nie będzie, może będzie jakiś werset z Biblii, a może, może nie będzie. To zależy od tego przede wszystkim, czy osoby chowające zmarłych są świadkami, jak się zapatrują na ten temat. Jakby, więc tutaj co? Świadek może tylko zostawić jakieś swoje własne dyspozycje, jakby chciał, żeby to wyglądało, ale przecież reszta zależy od tego, kto będzie organizował pogrzeb. A jeśli wy macie jeszcze jakieś pytania odnośnie świadkowskich zwyczajów, takich pogrzebowo wszystko świętych, napiszcie je proszę w komentarzu. Ja spróbuję je zebrać i napiszę odpowiedzi w przypiętym komentarzu. Postaramy się na nie odpowiedzieć podczas live'a w sobotę drugiego listopada. W sobotę jest drugiego listopada? Tak, w sobotę jest drugiego listopada. A już na koniec mam taką refleksję, trochę zostawiając temat pierwszego listopada, że świadkowie nie mają kultury żałoby, zwyczajów związanych z przeżywaniem śmierci bliskich. Sama jeszcze parę lat, tego, parę lat temu tego nie rozumiałam. Miałam dość mocno spaczone organizacją podejście do różnych rytuałów, zwyczajów. Uważałam, że to jest głupie, nieracjonalne. Bo wiecie, to nie jest tak, że świadkowie nie czują bólu po śmierci, ale wiara, że ukochana osoba zmartwychwstanie, tak jakby zaburza ten proces. I tu bym chętnie w ogóle zaprosiła do rozmowy jakiegoś psychologa lub antropologa, bo jednak ludzie w różnych kulturach na najróżniejsze sposoby próbują przetrawić temat utraty bliskich. I chciałabym wiedzieć, jak to wpływa na świadków, którzy no, mają ten proces taki, w sumie go nie mają. W ogóle bardzo w tym temacie polecam książkę Rytuały, pozornie bezsensowne działania, które nadają życiu sens. Myślę, że to jest lektura obowiązkowa, nie tylko dla świadków, czy też byłych świadków, ale też dla takich y, wojujących ateistów, którzy atakują wierzących, bo ich zdaniem, nie wiem, nieważne w jakiej religii, ktoś coś robi pozbawionego sensu i to w ogóle jest niepotrzebne i nie ma żadnych racjonalnych podstaw. Także ta książka to e, bardzo fajnie wyjaśnia.
U świadków nie widzę na przykład na pogrzebie, by jakoś szczególnie akcentowano tę osobę, która zmarła, żeby mówiono o niej jako osobie. Pogrzeby po prostu stają się takim kolejnym miejscem do agitacji i do reklamowania swojej grupy religijnej. Sami świadkowie jakby mają ich jedyny argument na temat pogrzebów to jest to, że są darmowe, więc no wiadomo, że są lepsze niż katolickie, świeckie czy jakiekolwiek inne i tyle. I, i bierzcie, co wam dają za darmo. Może teraz się zgorszycie, ale mnie do pójścia na cmentarz, do rozmawiania z moimi dziećmi o zmarłych z naszej rodziny zachęciła bajka Coco, taka z Disneya czy z Pixara, już nie pamiętam, bo sama w dzieciństwie nie rozumiałam, czemu ludzie chodzą na cmentarz. W szkole, jak było to na polskim czy na jakichś tam innych lekcjach, to ignorowałam te tematy, no bo to były rzeczy, które nie podobają się Jehowie. I znów się powtórzę, zapewne jeśli oglądają to świadkowie, którzy dorastali, swoje dzieciństwo spędzili poza organizacją, to tego nie zrozumieją. Zakładam, że nie wiem, coś się was odzywało pod koniec października, czy to właśnie ten nasz polski kod kulturowy i ogólna presja, co ludzie powiedzą, czy jakieś zakorzenione w was zwyczaje, no ale pewnie szliście jednak sprzątnąć groby waszych bliskich. Ale dzieciaki, które od urodzenia słyszą, że śmierć to tylko tymczasowa przerwa, że no przecież babcia zmartwychwstanie, nie nauczono nas tego i też nie chodzono tak mm, faktycznie na te groby i na ten cmentarz w takim celu właśnie. Podsumowując, świadkowie nie obchodzą Dnia Wszystkich Świętych ani nie uczestniczą w zwyczajach takich jak zapalanie zniczy czy dekoracja grobów, na przykład w prawosławiu zostawia się ikony. Uznają to wszystko za pogańskie i sprzeczne z ich wierzeniami. Krzyż również nie pojawia się na ich nagrobkach, ponieważ nie uznają go jako symbolu śmierci Chrystusa. Zaś sam temat śmierci bliskich i żałoby bardzo, bardzo często jest wykorzystywany do przedstawiania organizacji w pozytywnym świetle i by zachęcić innych do dołączenia do ich grupy. Zresztą niedawno robiliśmy odcinek na ten temat, który możecie zobaczyć tu. To jest odcinek Wstyd mi, że to robiłam. Dzięki, że byliście z nami w tym odcinku i nie zapomnijcie subskrybować nasz kanał, bo to wasze zachęty napędzają nas i inspirują do dalszego działania. A dzięki wsparciu naszych patronów na Patronite możemy rozwijać naszą działalność, tworzyć jeszcze więcej wartościowych treści. No, jak macie taką chęć, to zachęcamy do dołączenia do grona naszych patronów, jeśli jeszcze tego nie robisz, a uważasz, że światusy są potrzebne społecznie. No i do zobaczenia w następnym odcinku już jutro. Cześć!